Dobra panowie, powiem tak. Sprawa jest prosta. Zostało nas troje. Albo teraz wywalamy impostora, albo przegrywamy grę. Więc musimy to dobrze przemyśleć. Słuchajcie, ja od początku gry zwracałem uwagę na żółtego. W pierwszej rundzie, gdy zginął niebieski, żółty poszedł z nim do elektryka, ale wtedy jeszcze nie miałem pewności. Żółty chodził za mną w prawie każdej rundzie, prawdopodobnie chciał sobie na mnie wyrobić alibi. Bo w każdej rundzie odchodził na przynajmniej dziesięć sekund. Myślę, że wtedy likwidował naszych wspólników. A mnie zostawił przy życiu, żebym w ostatnim głosowaniu zagłosował razem z nim na cyjana. W ostatniej rundzie, gdy zginął czerwony, żółty przestał iść za mną i prawdopodobnie, gdy odszedłem dalej w stronę elektryka, wtedy wskoczył do wenta w dolnym silniku, wyeliminował czerwonego, wrócił i przybiegł do mnie. Cyjan, proszę cię, zaufaj mi i zagłosuj na żółtego. Proszę. Eee, no ty co masz do powiedzenia?
Yy, to pomarańczowy.
No okej.